Rozkapryszona mamuśka uznała, że jej syn może wziąć mój towar za darmo. Właśnie kończę mój ostatni semestr na studiach i zdecydowałem sprzedać breloczki oraz naklejki na wiosennych targach na mojej uczelni. Wszystkie akcesoria wyciąłem laserowo i umieściłem na nich gotowe grafiki, a na niektórych moje własne projekty. Wszystko wystawiłem w bardzo rozsądnych cenach, od 5 do 8 dolarów, dzięki czemu dzieła sprzedawały się jak świeże bułeczki. Co więcej, jestem ogromnym fanem Minecrafta, więc stworzyłem wiele ozdób z creeperami, które mają powodzenie wśród dzieci. Podczas gdy kończyłem transakcję z jednym z klientów, podszedł do mojego stoiska około 10-letni chłopak. Nagle ściągnął jeden z większych breloczków z Minecrafta, jakie miałem, i zaczął z nim uciekać. Zawołałem za nim, że skoro go wziął, musi wrócić i za niego zapłacić, lecz nic to nie dało. Postanowiłem zgłosić ten fakt Johnowi, który odpowiadał za organizację wydarzenia. Chwilę później obok mnie znowu przeszedł ten sam dzieciak, lecz tym razem ze swoją mamą. Poinformowałem ją, że muszą dać mi pieniądze lub zwrócić przedmiot. Kobieta od razu wściekła się i zaczęła wrzeszczeć, że ta sytuacja jest absurdalna i żenująca. Nie spodobało jej się, że nakrzyczałem na jej biednego synka oraz że nasłałem na niego organizatora, bo stanowiło to dla nich potworne upokorzenie. Co więcej, oznajmiła, że jej dziecko chodzi na terapię, ponieważ cierpi na fobię społeczną oraz agorafobię. W pewnym momencie spojrzała na moje kroksy, na których miałem przypinkę z Minecrafta, po czym rzekła: Obu was łączy zamiłowanie do gier, więc może odpuść mu trochę. Zrób to dla dziecka w potrzebie. Odparłem na to, że z chęcią dam im zniżkę, ale nie mogę sobie pozwolić na to, aby rozdawać produkty za darmo, bo potrzebuję pieniędzy na czesne. Dodałem, że nie jestem wrogo nastawiony do jej syna, lecz zmaganie się z lękiem społecznym nie usprawiedliwia kradzieży. To stwierdzenie wyprowadziło ją z równowagi, bo zaczęła się drzeć, że jej syn nie jest złodziejem. Swoim zachowaniem skutecznie odstraszyła klientów, którzy bali się zbliżyć do stoisk w tej okolicy. Starałem się zachować spokój, zwłaszcza że chłopak wyglądał, jakby chciał stamtąd zniknąć. Naprawdę było mi go szkoda i wcale się nie dziwiłem, że ma takie problemy, skoro jego matka zachowuje się w ten sposób. Dzieciak próbował mi wręczyć $8, lecz kobieta szybko wyrwała mu je z ręki i schowała do kieszeni. W końcu pojawił się John, który odciągnął ją na bok, aby nie straszyła pozostałych uczestników targów. Ostatecznie otrzymałem pieniądze, a w zamian dałem chłopakowi darmową naklejkę. Chciałem mu wynagrodzić fakt, że musi się użerać z tak straszną osobą. Reszta wydarzenia przebiegła spokojnie i udało mi się wyprzedać cały asortyment. Niektórzy nawet pochwalili mnie, że bardzo dobrze sobie poradziłem z tamtą sytuacją. Mimo wszystko w przyszłości zamierzam sprzedawać breloczki jedynie przez internet.
Przyszywana matka próbowała porwać mnie i moją siostrę na święta. Ta sytuacja miała miejsce, kiedy miałam 15 lat, a moja siostra 11. Szczerze mówiąc, nie pamiętam jej zbyt dobrze, więc musiałam zadzwonić do mamy, która przypomniała mi o kilku szczegółach. Moi rodzice rozwiedli się, gdy miałam 10 lat. Matka została naszym głównym opiekunem, lecz nocowaliśmy u taty przez co najmniej 3 dni w tygodniu, czasami nawet dłużej. Na zmianę obchodziliśmy święta, raz z jednym rodzicem, a w następnym roku z drugim. W marcu w 2009 roku ojciec zerwał ze swoją dziewczyną Molly po tym, gdy przyznał się, że zdradził ją z kobietą, która następnie została naszą macochą. Dopiero po latach dowiedziałam się, że ich romans zaczął się 2 lata wcześniej, zanim powiadomił o tym ówczesną partnerkę. Mężczyzna przedstawił nam ją w maju, a krótko po tym para ogłosiła zaręczyny. Od tego momentu próbowała z nas zrobić jedną wielką szczęśliwą rodzinę. Z tego powodu zmuszała nas do wspólnego robienia rzeczy, które tylko ona chciała, udając, że nasza mama nie istnieje. Małżeństwo chciało ją nawet przekonać, aby pozwalała nam na jeszcze częstsze odwiedziny, ale na szczęście się na to nie zgodziła. W listopadzie zaczęliśmy przygotowania do świąt i wtedy macocha wypaliła, że chciałaby się z nami wybrać do pewnego resortu na narty. Obiekt był oddalony od naszej miejscowości o 3 godziny jazdy i przystosowany był głównie dla par, małych dzieci oraz starszych osób. Zarówno ja, jak i moja siostra nie miałyśmy ochoty tam jechać, lecz nawet nie miałyśmy okazji tego oznajmić. Kobieta od razu zapytała się nas, kiedy mamy przerwę od szkoły, aby mogła zrobić rezerwację aż na 2 tygodnie. Ostatecznie oznajmiłam jej, że w zeszłym roku Boże Narodzenie oraz Sylwester spędziliśmy z tatą oraz z Molly, więc teraz kolej na celebrowanie tego czasu z naszą mamą. Ojciec oraz macocha niejednokrotnie dzwonili do matki, aby spróbować ją przekonać do zmiany zdania. Twierdzili, że zeszły rok się nie liczył ze względu na brak obecności jego aktualnej żony. Kobieta za każdym razem im odmawiała, twierdząc, że już ma plany, więc temat na kilka tygodni ucichł. Ostatecznie w ostatni dzień przed przerwą świąteczną macocha przyjechała nas odebrać ze szkoły. Nie miałyśmy nic przeciwko, ponieważ i tak planowaliśmy spędzić u taty kilka dni przed świętami. Od razu po wejściu do auta kobieta krzyknęła: „Jedziemy na narty! Niespodzianka!” Po tym oznajmiła nam, że spakowała nasze rzeczy, a tata spotka się z nami na miejscu. Wtedy zapytałam się, czy nasza mama o tym wie, na co ona przytaknęła, lecz wiedziałam, że kłamie. Nie uwierzyłam jej również, gdy powiedziała, że jedziemy tylko na kilka dni i zdążymy wrócić przed Bożym Narodzeniem. Wiedziałam, że zrobili rezerwację na 2 tygodnie i po prostu nie chciała nam o tym powiedzieć. Nie ukrywam, że byłam przerażona, zwłaszcza że nie miałam wtedy telefonu. Kompletnie nie ufałam kobiecie i widziałam, że moja siostra jest jeszcze bardziej wystraszona. Zakomunikowałam jej, że nie chcemy jechać, na co ona odparła: W porządku, odwiozę was do domu, tylko po drodze odbierzemy ze szkoły mojego syna. Faktycznie zabraliśmy go z placówki, po czym macocha podekscytowana krzyknęła. Ruszajmy zatem do resortu. Ponownie powiedziałam, że nie chcę nigdzie jechać. W porządku, wstąpimy tylko na stację, bo muszę zatankować. Ten motyw powtórzył się jakieś 6 razy przez kolejną godzinę. Za każdym razem, gdy mówiłam, że chcemy wracać, macocha wymyślała nową wymówkę, a potem udawała, że zapomniała o mojej prośbie. Kiedy mieliśmy opuszczać miasto, zadzwonił do niej mój tata. Para przez chwilę się kłóciła, a następnie jego partnerka rozłączyła się. Nasz przyszywany brat zapytał się jej, co się stało, lecz nie odpowiedziała. Zabiorę was do waszej mamy, rzuciła nagle. Po tych słowach zawróciła i faktycznie odwiozła nas pod dom. Wtedy mama szybko wyciągnęła nas z samochodu i krzyknęła na macochę, aby odjechała. Przytuliła nas mocno i rozpłakała się, jakby nas nie widziała przez co najmniej kilka lat. Przez pierwsze kilka dni nie chciała nam opowiedzieć, co się dokładnie wydarzyło. W końcu dowiedziałyśmy się, że tego dnia mama zadzwoniła do taty, ponieważ zmartwiła się, że nie poinformował jej o naszym powrocie z lekcji. Ojciec miał nadzieję, że nie skontaktuje się z nim, dopóki nie dojedziemy do hotelu. Mimo wszystko zdecydował się jednak opowiedzieć jej o całym planie. Początkowo próbował jej wmówić, że moja siostra chciała jechać, jednak była partnerka tego nie kupiła. Zagroziła, że jeśli nas nie odwiozą, wezwie policję. Ostatecznie pojechali na narty w trójkę, a po powrocie przechwalali się, jak było fajnie i ile wspaniałych rzeczy nas ominęło. Później nasz przybrany brat przyznał się, że tak naprawdę było koszmarnie, bo prawie w ogóle nie spędzili z nim czasu. Przez to chłopak siedział w Wigilię samotnie w swoim pokoju. Po tym wydarzeniu macocha stwierdziła, że jesteśmy egoistyczne, bo próbowałyśmy zniszczyć im święta. Faktycznie siostra przez chwilę poczuła się winna, ale szybko przemówiłam jej do rozsądku. Mama zdecydowała się nie zawiadamiać policji, ani nie wniosła zarzutów. Nie wiedziała wtedy, czy to, co zrobiła kobieta, można zakwalifikować jako przestępstwo i czy faktycznie by jej pomogli. Bała się też, że to zrujnuje nasze relacje z ojcem, z którym wciąż starała się utrzymywać przyjazne stosunki. Po latach powiedziała mi, że żałuje, że nikogo nie powiadomiła o tym zdarzeniu. Oto właśnie historia, dzięki której dostałam mój pierwszy telefon. Z jakiegoś powodu naprawdę nienawidzę mówić o tym wydarzeniu i musiałam się przełamać, aby o tym opowiedzieć. Co prawda nie jest to najgorsza rzecz, którą nam zrobiła obecna partnerka ojca, lecz strasznie mnie wtedy wkurzyła. Mimo wszystko po przedstawieniu wam tej sytuacji trochę mi ulżyło.
Moja mama stresuje mnie i dziewczynę przed narodzinami naszego pierwszego dziecka. Wraz z moją dziewczyną spodziewamy się dziecka i za niedługo zbliża się data porodu. Będzie to pierwszy wnuk mojej mamy, więc doceniam fakt, że jest podekscytowana, lecz przez to bywa zbyt kontrolująca i nadopiekuńcza. Na początku zaczęła nas bombardować różnymi imionami, które kompletnie nam się nie podobały. Wzięła to zbyt do siebie i oskarżyła moją partnerkę o to, że za bardzo wybrzydza i nie bierze mojego zdania pod uwagę. Jeśli chodzi o mnie, to te imiona za bardzo kojarzyły mi się z osobami, za którymi nie przepadałem. Z kolei dziewczyna pracuje jako pielęgniarka i w swojej karierze miała do czynienia z wieloma niegrzecznymi dziećmi, które właśnie podobnie się nazywały. W końcu temat na chwilę ucichł, ale po czasie wrócił ze zdwojoną siłą. Pewnego razu do domu mojej mamy dostarczono prezent świąteczny dla mojej wybranki, ponieważ nie miałbym jak go odebrać. Chciała go zapakować i napisać na nim od synka, jednak grzecznie poprosiłem ją, aby tego nie robiła. Uznałem, że byłoby to miłe, jednak lepiej zostawić to na następny rok, gdy maluch się już urodzi. Wtedy moja mama straciła nad sobą kontrolę i oskarżyła mnie o bycie samolubnym i niewdzięcznym. Nie rozumiem czemu, bo nie lubię podpisywać prezentów. Wkrótce podczas okresu świątecznego wraz z dziewczyną wymyśliliśmy imię, które nam się bardzo spodobało. Niestety matka uznała, że jest okropne i próbowała nas przekonać do jej nowych propozycji. Może to brzmi banalnie, ale jej nastawienie niezwykle nas stresuje, zwłaszcza że to nasze dziecko, a ona się zachowuje, jakby było jej. Według niej to ona powinna podjąć decyzję, a my jesteśmy winni, że nie zgadzamy się z jej pomysłami. Robi z tego tragedię, jakby co najmniej wybuchła trzecia wojna światowa. Nawet moja babcia i ojczym się z nami zgadzają. Jednak gdy próbują jej zwrócić uwagę, ona od razu ustawia ich do pionu. Myślę, że matka powinna bardziej zainteresować się schorowaną staruszką zamiast nie swoim dzieckiem, bo póki co odwiedza ją tylko, gdy zmusi ją do tego mąż.